Hej i witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Zaraz jadę na siłownię, ale to jeszcze dosłownie pięć minutek i co nieco Ci powiem. W sensie co nieco. Mam parę zadań do zrobienia, między innymi dwa za- zadania z HeyEdu, Fundamentals sześć i Crypto cztery i po ukończeniu którejś ze ścieżek prawdopodobnie będzie to Social Copy pięć, o którym wspominałem wczoraj, a nawet i w niedzielę. Wskoczę do świata produktywności, bo czuję, że trochę u mnie siada ta produktywność. Więc i zadanka, i praktyka, będzie fajnie, będzie ciekawie. Ale zanim to, na ten moment wczorajszy post zebrał półtora tysiąca wyświetleń i do tego piętnaście reakcji, także dalej trochę z tym postem podziałam. Tutaj też dostałem dwa komentarze, więc też fajnie, też ciekawie. I plan jest taki, żeby po prostu wbić tutaj dwadzieścia pięć reakcji i później już normalnie przejść całe Social Copy pięć. Także plany są dobre, a wykonanie zobaczymy. Efekty tak samo. Mam nadzieję, że zobaczymy. A póki co nie przedłużam i lecimy na siłownię.
Jestem po treningu, jak widzisz, i chcę poruszyć pewien fajny temat, a mianowicie Black Swan, czyli czarny łabędź, czarny łabędź. Jedno z tych. I o co z tym chodzi? Wiadomo, łabędzie z reguły są białe, ale ten jeden na tysiąc, jeden na milion będzie czarny. I czarny łabędź jest takim zjawiskiem typowo niespotykanym. W sensie coś jest czymś, czego nie jesteś sobie w stanie wyobrazić. Albo inaczej, jesteś sobie w stanie wyobrazić, ale nigdy nie wiesz, kiedy będzie. Nie, nigdy nie wiesz, co to będzie. Na przykład czarny łabędź został opisany w tej książce. Negocjuj, jakby od tego zależało twoje życie. Czytałem dwukrotnie, przesłuchałem też audiobook dwukrotnie. Mega spoko. Serio, mega fajna. Jakby książka o samym negocjowaniu głównie. Tam jeden wątek był o tym czarnym łabędziu, z tego co kojarzę. I o co z tym czarnym łabędziem chodzi? Głównie o to, że tak jak wspominałem, nie jesteś w stanie wiedzieć, kiedy ten czarny łabędź przypłynie, kiedy coś się wydarzy. Taka, nie wiem, czysto analogiczna sytuacja. Żyjesz sobie z dnia na dzień i nagle w pewnym momencie idziesz do banku. No i do tego banku akurat w tym samym momencie co ty przychodzi napastnik. Jakby ty nie jesteś w stanie tego przewidzieć, albo jesteś w szkole, gdzieś tam w Ameryce, idziesz normalnie do szkoły i pewnego dnia przychodzi też napastnik z bronią. Jakby nie jesteś w stanie tego przewidzieć. No wiadomo, trochę odskoczyłem. Mam nadzieję, że już wiesz, o co chodzi z czarnym łabędziem. Jest to po prostu sytuacja, której nie jesteś w stanie przewidzieć. I jak to ma się do ogólnego świata, że tak to powiedzmy, nazwijmy. Temat sam w sobie poruszam, bo raz, obejrzałem fajny film, The Fallout. Czy polecam? No, nie wiem, jeżeli masz czas, możesz obejrzeć. Nie jest to jakiś tam specjalnie super świetny film. No, taki bardziej do wieczoru. Jeżeli chcesz obejrzeć jakiś film, to film był głównie o tym, że właśnie w szkole była strzelanina i wywróciło to życie do góry nogami głównej aktorki. No i po tym filmie zdałem sobie sprawę, że w sumie nigdy nie wiadomo, co może się stać każdego dnia, więc po pierwsze, warto się cieszyć, żyć z tego, że wow, nic mi się nie stało. Jakby żyję, robię A, B, C, D, X, Y, Z. Serio jest mega fajnie. I rzecz numer dwa, warto się zabezpieczać, czyli na przykład, tu właśnie nie, nie, nie potrafię podać zbyt wielu przykładów, bo nie wiem, jak się dobrze zabezpieczyć przed takim czarnym łabędziem, że warto wiedzieć, w jakie aspekty życia ten czarny łabędź mógłby atakować, w sensie mógłby przypłynąć. Nie wiem, masz firmę, no to pewnego dnia możesz stracić największego klienta, który dostarczał ci osiemdziesiąt procent kapitału i nagle nie możesz opłacić pracowników, bo nie masz z czego. Może, nie wiem, być to kwestia tego, że masz wszystkie pieniądze na koncie w banku i w pewnym momencie przychodzi wojna i nie masz w ogóle pieniędzy, nie możesz ich wypłacić i jesteś bez grosza. Albo mogą to być jakiekolwiek inne aspekty życia. Więc takim jednym z aspektów jest właśnie to, w sensie jakbym chciał się przyszłościowo chronić. Wiadomo, będę się edukował w tym temacie. Na ten moment nie wiem jeszcze zbyt wiele, ale edukować się będę.
No i wiadomo, pierwsze co, no to wszystkiego na koncie nie będę trzymał, bo jest to trochę głupota. Gdzieś tam widziałem, że banki mają tak naprawdę chyba dwa procent całych pieniędzy, które mówią, że mają. Załóżmy, mają sto miliardów złotych. Ogólnie wszyscy, wszystkie osoby, które mają konta w bankach, łączna suma tych kont to sto miliardów. No to bank fizycznie ma dwa. No i teraz pytanie, jakby każdy chciał wypłacić te swoje pieniądze z banku, no to tylko dwa procent dosta-, dwa procent osób dostałyby całość z banku, w sensie całość, jaką mają na koncie, czy każdy dostanie dwa procent. To mnie tak trochę mega ruszyło i przestałem bankom trochę ufać po tym. Ale no, trochę od tematu odbiegłem. Czarny łabędź, temat przewodni. Mam nadzieję, że cokolwiek zapamiętałeś i może masz jakieś refleksje. Jeżeli masz, zapraszam do komentarzy, z chęcią poczytam. Na dzisiaj dziękuję, do zobaczenia jutro, jak zawsze, w kolejnym odcinku vloga. Cześć.